To już prawie godzina szesnasta, a skoro tak, to przenosimy się do studia Faktów R M F F M. Wszystko, co najważniejsze o tej porze, ma dla nas Anna Wachowska.
Karol Nawrocki wraz z pierwszą damą już w Pałacu Prezydenckim. Nową parę prezydencką przywitał Andrzej Duda z małżonką. Nowe fakty w sprawie strzelaniny w Iwanowicach Małych w Śląskiem, przekaże je reporterka R M F F M. Słaby sezon nad morzem. Turystów odstrasza deszcz. Karol Nawrocki po raz pierwszy w roli głowy państwa przekroczył próg Pałacu Prezydenckiego. To tu będzie pełnił swój urząd przez najbliższe pięć lat. Na krakowskim Przedmieściu witały go tysiące osób. Jest tam też wóz satelitarny R M F F M i nasz reporter Igor Skrzypek. Igorze, jak wyglądało to pierwsze wejście nowego prezydenta do pałacu?
Dzień dobry, kłaniam się.
Witaj.
Karol Nawrocki razem z pierwszą damą zdecydowali się przemieścić z Zamku Królewskiego do Pałacu Prezydenckiego pieszo. I to pozwoliło na wymianę uścisków dłoni z sympatykami, a nawet wspólne zdjęcia. Wśród tłumów zgromadzonych wzdłuż krakowskiego przedmieścia chętnych na spotkanie z prezydentem nie brakowało.
Tyle ludzi. Nie wiadomo, czy człowiek się przebije. Trudno powiedzieć, ale z tego co widzę, to chyba się nie przebijemy, bo jest nas za dużo, jesteśmy grupą. Ile narodu przyjechało. To
No, uważam, że bardzo dobry prezydent się znalazł.
Ciężko będzie się spotkać z Karolem, ale mam taką nadzieję, że gdzieś tam się spotkamy.
W Pałacu Prezydenckim Karol Nawrocki długo nie zostanie, bo za chwilę na Placu Piłsudskiego w Warszawie kolejny punkt inauguracji jego prezydentury. O szesnastej trzydzieści uroczyście przejmie zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi Rzeczypospolitej Polskiej. Z krakowskiego przedmieścia w Warszawie Igor Skrzypek.
Nowe fakty sprawdzajcie w R M F F M. Zarzut usiłowania zabójstwa usłyszał trzydziestoczterolatek, który według śledczych wczoraj postrzelił swojego brata w Iwanowicach Małych w powiecie kłobuckim w Śląskiem. Ranny trzydziestodziewięcioletni mężczyzna trafił do szpitala. Reporterka R M F F M Anna Kropaczek w Faktach. Aniu, witaj.
Witam ponownie.
Co podejrzany mówił w prokuraturze?
Nie przyznał się do zarzutu i odmówił składania wyjaśnień. Prokuratura skierowała do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie mężczyzny. trzydziestoczterolatek był wcześniej już znany policji. W prokuraturze rejonowej w Częstochowie toczyło się inne postępowanie, w którym jest podejrzany między innymi o kierowanie gróźb karalnych wobec swojego drugiego brata. Teraz prokurator połączył śledztwa.
Fakty ważne dla kierowców. Dwie osoby zostały ranne w wypadku na drodze krajowej numer siedemdziesiąt trzy na Podkarpaciu. W pobliżu Krajowic chodzi o trasę Pilzno-Jasło. Zderzyły się dwa samochody osobowe. Droga jest zablokowana. Problemy mogą tam potrwać do osiemnastej. Trzy samochody osobowe zderzyły się także na Podkarpaciu. Na odcinku A cztery do kolizji doszło w Paszczynie. Służby wprowadziły tam ograniczenie prędkości.
Fakty z nadmorza w R M F F M.
Tak słabego sezonu nad morzem nie było od pandemii. Wszystkiemu winna deszczowa aura, która zniechęca wielu turystów. Ci, co mogą, odwołują rezerwacje lub czekają na poprawę pogody, mówi reporterce R M F F M Anecie Łuczkowskiej Damian Greś z Zachodniopomorskiego Urzędu Marszałkowskiego.
Po ruchu widać, że jest tych odwiedzających, tych turystów mniej i jest to znacząca liczba.
Lipiec był, mówiąc wprost, marny.
Rok do roku ten ruch był mniejszy nawet o czterdzieści procent, no to jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście to się przekłada na wszystko inne, tak, restauracje, atrakcje, e, także na pewno ten sezon będzie odczuwalnie słabszy nad morzem i nie tylko nad morzem, bo w środku regionu też.
Jest nadzieja na to, że w sierpniu choć troszeczkę się to odbije?
Taka nadzieja jest, tych rezerwacji trochę się pojawia. Według relacji właścicieli hoteli czy pensjonatów to potrafią się wypełnić w ciągu jednego, dwóch dni do, do stu procent, jeśli ta prognoza rzeczywiście pokazuje, że będzie fajnie. No jeżeli potem pokazuje, że będzie źle, no to zawsze ktoś się rozchoruje w rodzinie albo zdarzą się inne przypadki nagminnie.
Najbliższy weekend ma być nad morzem już typowo letni. Według prognoz będzie słonecznie, a termometry pokażą około dwudziestu pięciu stopni.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest Rotenso, producent klimatyzacji do chłodzenia domu i mieszkania. Rotenso kropka com.
Sprawdźmy w takim razie jeszcze, co czeka nas w pogodzie. No, znaczne ocieplenie i to już od jutra. Zdecydowanie możemy cieszyć się, jeśli nie lubimy deszczu. A myślę, że są tutaj tacy, którzy już chcieliby pocieszyć się pogodą na urlopie. No więc jutro od dwudziestu dwóch stopni na północy kraju, przez dwadzieścia cztery w centrum, do dwudziestu sześciu na zachodzie. Bez deszczu, tak obiecują synoptycy.
Sponsorem prognozy pogody jest Rotenso, producent klimatyzacji do chłodzenia domu i mieszkania.